Siema, Benio. Zobaczcie, jak jest gorąco. Tragedia, ale są wakacje, nie? To wiadomo, powinno być gorąco. Dzisiaj unboxing takiej paczuszki. Dostałem ją od Mojżesza. Chłopaczyna jeździ na tirach, czyli ciągnikiem siodłowym. Przejeżdżał funkę podobno i coś tam zakupił na testy dla Benia. Zamknij Bobka, Bobka podejrzewa. Także ta podgląda, coś tu się rusza, zobaczymy, co tu jest.
Podgląda.
Także nie przedłużamy, jedziemy z koksem. No, tutaj zapakował. O, już widzę. O, nieźle zapakowana widzę. Tylko teraz z której strony otwieramy ty. No dobra, niech będzie, jedziemy z tej strony. Taśma funkowska. Dobra, tu już otworzyłem. Ciekawe, czy nie poprzecinamy, nie? Tu też, ale zapieczętowały. To cioteczki na pewno zapieczętowały. Dobra, jedną już tu mamy. Czekajcie, ja próbuję tutaj. O, widzicie, bez nożyka. Trochę Beniowi zejdzie chyba w otwieraniu. Dobra. Otwieramy pierwszą. Kurde. Nie pójdzie tak łatwo. Ciekawy jestem, kto to tak obkleił. Po złości czy co? Dobra. O. Sorry ciocia, ale musiałem funkę popsuć. Dobra. Jest jedno pudełeczko. O, żeby nie było. Proszę bardzo. Pozdrowienia od Mojżesza. Dzięki Mojżesz, dzięki też ciociom. I zobaczcie, ile tu jest dymy. Dymy? Dymy. Ło, nie będę tego wyciągał wszystkiego, ale zobaczcie, ile jest dymów na testy. Benio lubi dymy. Zobaczymy, w drugim tak samo będą chyba. Jak w jednym są dymy, to już w drugim też będą dymy. O. Zobaczcie. Także elegancko. Dzięki Mojżesz i dzięki cioteczki. Będziemy testować. Oczywiście Mojżesz, ty będziesz to odpalał, jak przyjedziesz. Chadziaju. Czekajcie na testy. Cześć.